Czy giełda F T X wydrukowała miliardy U S D T bez pokrycia? Ruszył proces byłego C E O F T X-a Sama Bankmana i Karolina z Alamedy strzela z ucha. Co ciekawego w tym procesie? Mamy nowe rzeczy związane z layerzero, mamy kolejną rundę, która rozpocznie już się niedługo, jeżeli chodzi o SpartaDex. Mam dla Was mały bonusik od Bybita. Porozmawiamy sobie również, jak mocno ruszyła sieć Scroll oraz o nowym produkcie od projektu RealFevr. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie. Czwartek, zbliżamy się już do końca tygodnia. Oczywiście szybko i sprawnie lecimy z naszymi krypto tematami. Jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, oczywiście dzwoneczek, subskrypcja, dzięki temu jesteś na bieżąco. Zawsze zostaw łapkę w górę, skomentuj wydarzenia, o których mówię w tym materiale i standardowo przypominam, że wszystko, co mówię, to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą finansowym i inwestycyjnym. Wszystkie tezy i myśli zawarte w tym filmie jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Zaczynamy szybciutko, jak zawsze, od ogłoszeń parafialnych. Przypominam, że nowa kolekcja dostępna na kryptosklepie, bluzy dostępne tylko i wyłącznie w preorderze. Jak ktoś lubi kryptociuchy, zapraszam serdecznie. Wszystkie wzory oczywiście możecie przejrzeć sobie na naszej stronie kryptosklep kropka com. Z ważniejszych, słuchajcie, ogłoszeń parafialnych to oczywiście przypominam o tym, że cały czas uaktualniamy Telegram, żeby lepiej można było się poruszać. Obecnie robimy, y, scalamy wszystko w grupę Edukacja, a więc łączymy tak naprawdę edukację z Hyde Parkiem i dodajemy nowe pokoje, żeby po prostu każdy mógł szybko znaleźć te miejsce, które go interesuje. Jeżeli chodzi o wczorajszy film, y, mam nową nagrywkę o giełdzie Bybit, na którą serdecznie wszystkich zapraszam. Jeżeli nie macie konta na Bybicie, zapraszam na ten materiał i warto samemu ocenić, czy warto właśnie mieć na tej giełdzie konto. Także omówiłem też nowe opcje, z których ja korzystam. Przypominam, że również obecnie trwa Buy Votes, a więc możemy, y, głosować na projekt. Na naszej grupie, y, Bybit Polska znajdziecie informacje, który oczywiście projekt wygrywa. Mam również niespodziankę dla nowych osób, dla wszystkich, y, osób, które niektórych jeszcze nie ma na Bybicie. dziesięć osób otrzyma od giełdy Bybit dziesięć dolarów. To, co wystarczy zrobić, to zarejestrować się z naszego linku. Nie trzeba robić żadnego depozytu, więc jeżeli nie ma Was jeszcze na Bybicie, a chcecie potestować, to w tej chwili na ekranie widzicie Q R kod, który wystarczy właśnie sobie zeskanować i po zeskanowaniu tego kodu, y, jeżeli założycie oczywiście, y, bezpośrednio z linka, dostaniecie od kryptoekipy i od Bybita dziesięć dolarów.
I już niedługo szykuję Wam kolejny film o Bybicie. Tak jak wiecie, ja nie jestem fanem aplikacji mobilnych, ale jeżeli chodzi o aplikację Bybita, fajnie ona działa. Opowiem Wam w tym filmie właśnie o samej apce. Zrobimy oczywiście giveawaya razem z Bybitem. No i powiem Wam jeszcze o jeszcze jednej opcji, która może być dobra dla osób, które nie mają czasu pilnować rynku kryptowalut, a chcą go śledzić. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście zaczynamy od CoinGecko. Zaczerwieniło się na, na tym rynku Bitcoin dwadzieścia sześć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć, jeden i sześć procent spadek, jeżeli chodzi o ostatnie dwadzieścia cztery godziny, ponad trzy procent, jeżeli chodzi o siedem dni i Etherek na promocji. Oczywiście każdy ma swoje poziomy tysiąc pięćset czterdzieści dziewięć. Tak to wygląda. Słuchajcie, z ważniejszych wydarzeń oczywiście gotuje się i tak naprawdę w momencie, kiedy padał F T X, kiedy wypływały kolejne puzzle, które sobie układaliśmy, rozmawialiśmy bardzo często o tym, że tak naprawdę F T X i to, co się wydarzyło przez długi, długi okres będzie jeszcze oddziaływać na rynek kryptowalut, tak jak to było w przypadku upadku ekosystemu Terra Luna. No i mamy, słuchajcie, informację, mówiłem wczoraj trochę w Kryptonewsach o tym, F T X wydrukowało miliardy U S D T bez pokrycia. Oczywiście jest to związane, słuchajcie, z Alamedą. Szef operacyjno-biznesowy Coinbase'a poinformował, że firma handlowa Alameda wyemitowała prawie czterdzieści miliardów dolarów w tokenach U S D T w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. To prawie połowa obecnej podaży stablecoina w obiegu. Problem jest w tym, że Alameda otrzymała te tokeny w jednym czasie i nie miała odpowiedniego zabezpieczenia. No i teraz oczywiście myślę, że każdy wiedzą, jak działają stablecoiny zarządzane właśnie przez Tethera czy przez właśnie Circle, który emi-, e-, emituje U S D C, czyli jeżeli przychodzi duży gracz, duży gigant, wpłaca odpowiednią ilość pieniędzy, dostaje za to równowartość właśnie w stablecoinie. W momencie, kiedy te stablecoiny właśnie oddaje, zwracana jest gotówka, a tokeny są palone i tak to powinno na tym rynku działać. Natomiast oczywiście cały proceder został bardzo mocno przeanalizowany właśnie w internecie i duże wątpliwości oczywiście budzi to, że Alameda nie miała takich środków po właśnie analizie gdzieś tam ich transakcji. Na to zwróciły uwagę osoby, które właśnie dokonywały, słuchajcie, tej analizy. No i teraz możemy się zastanawiać, czy rzeczywiście Alameda miała pokrycie i jak to wyglądało. Tak jak wiecie, nie mamy pełnej transparentności w Tetherze, a więc nie możemy postawić ani jednej, ani drugiej tezy. Tak naprawdę to wszystko jest na zasadach domysłu. Natomiast sytuacja będzie badana i jest naprawdę rozwojowa i ciekawa. Wcześniej oczywiście sam, sam Bankman, a więc C E O Alamedy mówił o tym, że próbowali wielokrotnie, słuchajcie, zarabiać na różnicach kursów właśnie na stablecoinach, no ale giełda jest od tego, żeby zarabiać. Tak robił F T X, tak robiła Alameda. No i zobaczymy, słuchajcie, co z tego wyniknie i tak naprawdę cały czas czekamy na te raporty z Tethera, jak wygląda zabezpieczenie. Trzeba brać pod uwagę różne scenariusze i na każdy scenariusz trzeba być przygotowanym. Ruszył proces Sama Bankmana. No i oczywiście sam Bankman nie dostał możliwości współpracy z organami, natomiast oczywiście Caroline Ellison, a więc osoba, która była jedną z głównych osób w Alamedzie, taką możliwość dostała i zaczęła, słuchajcie, strzelać z ucha. Oczywiście z najważniejszych rzeczy wyszło to, o czym wiele osób mówiło, że F T X układał się właśnie tutaj z regulatorem po to, żeby zniszczyć albo osłabić bardzo mocno giełdę Binance. Ja również przypominam, że w momencie, kiedy F T X spadał, to właśnie sam Bankman, a więc C E O F T X-a, zwrócił się do C E O Binance'a, bo C Z o pomoc, czyli z jednej strony robili działania, gdzie podkopowali, podkopywali Binance'a, a z drugiej strony, jak już zaczęło palić się, zaczął palić się grunt pod nogami, no to próbowali gdzieś tam sytuację ratować i prosić Binance właśnie o wsparcie. Imperium upadło i teraz oczywiście te zeznania będą analizowane, bo jest to sytuacja bardzo, bardzo ciekawa. Mamy tutaj naprawdę przemiał wielu, wielu wątków od osłabiania Binance'a przez sponsorowanie kampanii wyborczych. Sama szefowa Alamedy powiedziała, że to był takie sponsorowanie kampanii, to był łatwy pieniądz i dawało to bardzo dużo możliwości, więc będzie tutaj wypływać coraz więcej osób, coraz więcej osób również będzie tutaj gdzieś tam zeznawać. No i oczywiście pewnie większość, tak jak Ellison, tych ważnych osób z Alamedy, z F T X-a, dostanie tutaj możliwość współpracy z organami ścigania, czyli taki mały <laughs> świadek koronny, tak to nazwijmy, ale ja również tą sprawę bardzo, bardzo mocno śledzę, także będzie ciekawie. Oczywiście wszystko jest zwalane na Sama Bankmana. Polecił mi popełnić te przestępstwa. Alameda zebrała kilka miliardów dolarów od klientów F T X i wykorzystała je na inwestycje. Krótko mówiąc, inwestowali nie swoimi pieniędzmi i naprawdę jest to sytuacja mega, mega gdzieś tam ciężka i te puzzle się układają i to po raz kolejny pokazuje nam, dlaczego nie można trzymać, słuchajcie, dużych środków na giełdzie kryptowalut. No, strzela z ucha, zobaczymy, słuchajcie, co będzie działo się dalej. Lecimy oczywiście dalej z naszymi tematami. Ostatnie dni w gamingu mają tylko jedną nazwę, to jest projekt BigTime, który jest grywalny. I teraz tak, jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś o projekcie, wczoraj na kanale Piotra, a więc naszej osoby z kryptoekipy, która zajmuje się gamingiem, gościliśmy ambasadorów BigTime. Ten film jest dostępny u Piotra na kanale, możecie go obejrzeć. Ja również zadawałem swoje pytania, dlatego że interesuje mnie sam rozwój gry, interesują mnie landy i również interesuje mnie sam token. Oczywiście samą tokenomię, samą ekonomię jestem w stanie sprawdzić sam, ale jeżeli chodzi o itemy do gry, jeżeli chodzi o landy, myślę, że jest tam sporo, sporo cennej wiedzy. To, co najważniejsze, słuchajcie, co wyciągnąłem z wczorajszego live'u, to to, że pamiętacie poprzednią hossę, wielki boom na N F T-ki i na tak naprawdę play to earn, na gaming, na blockchainie i większość tych gier po prostu nie była grywalna, po prostu była słaba.
Ba, powiem więcej, większość tych gier nie ujrzało i nie ujrzy nigdy światła dziennego i sam w takie projekty gdzieś tam inwestowałem i straciłem spore środki, dlatego trzeba ciągle wiedzieć, że inwestowanie w nowe projekty wiąże się z ryzykiem. Natomiast BigTime przede wszystkim jest grywalny, działa i zbiera bardzo dobre recenzje. Oczywiście wiele osób teraz mówi o BigTime, dlatego że jest tam airdrop, jak go otrzymać oczywiście też dowiecie się z kanału Muadiba, natomiast nie jest to takie proste i łatwe, jak jest to przedstawiane przez większość influencerów właśnie, którzy tak naprawdę z gamingiem nie mają nic wspólnego. Sam token, słuchajcie, naprawdę mega dobry wynik. Ja obserwowałem oczywiście listing na O K X-ie od wczoraj trzysta pięćdziesiąt jeden procent i na dzień dzisiejszy token jest dostępny na kilku mocnych giełdach. O K X, oczywiście nasza giełda, z której korzystamy, mexc, i ja tam robię swoje zakupy, więc jeżeli też zainteresujecie się Big Time'em, to polecam, link do mexc macie pod tym materiałem. No i oczywiście bitget, to jest duży gracz, jeżeli ktoś nie lubi giełd scentralizowanych, ten token możemy kupić po Ethereum właśnie na Uniswapie. Natomiast oczywiście cena bardzo mocno urosła. Ja to rozegrałem spekulacyjnie, udało mi się na tej pozycji zrobić sto procent. Nie pisałem o tym na Twitterze, nie mówiłem o tym, dlatego że moim zdaniem ryzyko tutaj było zbyt duże i uważałem, że tak naprawdę największe wzrosty gdzieś tam są przed nami, a bardzo mocno to urosło. No i teraz zastanawiamy się, co się może wydarzyć z BigTime. W mojej opinii oczywiście ten token będzie porównywany do największych tego świata, jeżeli chodzi o gaming, a więc przede wszystkim do Illuvium, które zrobiło niesamowite wyniki i warto zauważyć, że ten token robi dobre wyniki w trudnym czasie. Dużo tokenów będzie zrzuconych, no bo oczywiście gracze pewnie będą po części te tokeny zrzucać, natomiast spekulacyjnie jest to pozycja, którą ja będę bardzo mocno obserwował i na pewno będę starał się tutaj to rozgrywać na koszyku długo i krótkoterminowym standardowo. Natomiast bierzcie pod uwagę to, że na dzień dzisiejszy ten token zrobił bardzo mocny wynik, ale tak jak nie potrafię wskazać tutaj dna, tak nie potrafię wskazać szczytu, no bo jeżeli popatrzymy na same Illuvium, rosło niesamowicie, więc tutaj na pewno będzie ciekawie, ale polecam w ogóle zainteresować się samą grą. Jeżeli lubicie gaming na blockchainie, to być może w końcu większość osób stwierdzi, tak, w końcu mam w co pograć na blockchainie. Więc temat mega ciekawy i na pewno łapie ostry, ostry hype. Trzeba też uważać, żeby tutaj nie dać złapać się w FOMO, no bo tak jak mówię, nikt tak naprawdę Wam nie powie, w jakim miejscu jest ten token, bo graczy jest ile jest, a większość osób, które obracają tym tokenem, to są po prostu spekulanci, a tak jak widzicie, wolumeny naprawdę mocno rosną. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście RealFevr, projekt, projekt, który lubimy, który z nami, z którym współpracujemy, wydaje właśnie w swoim ekosystemie nowy projekt. To się będzie nazywać Organya. Możecie już wejść sobie na social media, zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Start oczywiście będzie osiemnastego października, a więc mamy jeszcze trochę czasu, żeby z tym się zapoznać. Jest to projekt, który ma wzmocnić cały ekosystem RealFevr.
Yy, I myślę, że jeżeli ktoś też interesuje się sportem i blockchainem, to tego projektu również nie warto przegapić, warto mieć rękę na pulsie. I z tej okazji, z okazji startu, projekt RealFevr przygotował Wam konkurs dla całej społeczności krypto ekipy. Konkurs jest oczywiście rozpisany na moim Twitterze. pięć N F T-ków, epików, y, właśnie z gry RealFevr, raz pięćdziesiąt dolarów i dziesięć razy po dziesięć, a więc nagrody moim zdaniem całkiem zacne. Będziemy analizować, oczywiście na razie ciężko wyciągnąć tutaj z dokumentacji, bo jest dużo tutaj tajemnic, jak to będzie wyglądać. Jak tylko bę-, będą odkrywać kolejne karty, będziemy Was informować o tym, co ciekawego w RealFevr i Organii się dzieje. Lecimy sobie dalej. Przypominam, że za nami jest pierwsza runda I D O na SpartaDex projektu GameDrop. No i dzisiaj mamy rundę drugą, a więc dla osób, które mają N F T-ki i mają zastejkowane tysiąc pięćset Sparty, te osoby mogą brać udział. Jeżeli nie macie N F T-ków, y, wtedy oczywiście musicie mieć zastejkowane trzy tysiące. No i alokacja jest trzy tysiące na portfel. Wszystkie zasady macie rozpisane. Ja brałem udział w rundzie pierwszej, więc w rundzie drugiej udziału brać już nie muszę, ale te osoby, które nie mają N F T, jeżeli są tym zainteresowane, no to informuję, że dzisiaj to się odbywa. Merkly kojarzycie doskonale. Jest to oczywiście projekt, gdzie możemy bridge'ować nasze N F T przy użyciu technologii layerzero. No i oczywiście teraz sam, sam gdzieś tam spekulacyjnie gram pod airdropa layerzero i to, co słuchajcie, warto, y, zauważyć, to, że została tutaj dodana nowa sieć, a więc sieć Scroll i możemy już tutaj sobie przy pomocy właśnie layerzero to przenosić. Dostałem od Was informację, że jest bardzo, bardzo drogo, około piętnastu dolarów. Wczoraj zrobiłem to w nocy i zapłaciłem jednego dolara z hakiem, a więc jeżeli chodzi o mnie, no to ja oczywiście tutaj mintowałem, y, przenosiłem właśnie, mintowałem na sieci Arbitrum i bridge'owałem to na sieć właśnie Scroll, tak? Także taką operację sobie wykonałem, po dwie operacje na portfel, zostawiłem ślad właśnie i na Merkly i oczywiście użyłem tutaj kolejnych transakcji właśnie na layerzero, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to ta sieć została dodana. Jeżeli chodzi o jeszcze jedną rzecz co do, y, Scrolla, no to tak jak wiecie, oficjalny bridge jeszcze nie ruszył, ale jeżeli ktoś chce testować, to na O L dwa mamy już też możliwość właśnie bridge'owania naszych, y, środków. Możecie sobie tutaj pokorzystać z tego, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Ja nie mam dużego zaufania do tego typu deksów, więc, y, gdzieś tam nie działam. Y, też, y, kwoty nie są duże, te, y, minimalne, maksymalne, więc można sobie popróbować, ale ja jednak czekam na start oficjalnego mostu, a potem dopiero robię jakieś dodatkowe ruchy. Natomiast faktem jest, że na O L dwa Scroll już działa. To, co nas oczywiście interesuje, To jest Holograph, mamy kolejny mint. Ja tu pilnuję tego, żeby mintować na kilku sieciach. Oczywiście najbardziej gram tu pod Zorę między innymi, więc zawsze robię mint na Zorze. Natomiast mint na Zorze nie pozwala nam bridge'ować naszych N F T-ków. O tym pamiętajcie, nie działa jeszcze bridge'owanie z Zory na inny blockchain, więc ja zawsze mintuję sobie Zora, Arbitrum, Optimism i albo Arbitrum, albo Optimism przenoszę między kolejnymi trzema, czterema blockchainami. Więc taki mint jest. Jak działacie pod airdrop? Przypominam, że jest tutaj leaderboard, punkty się zbierają. Lecimy sobie dalej. Oczywiście nie ma spania w GameSwifcie. Jeżeli chcecie zobaczyć, w jakim miejscu jest projekt GameSwift, ostatnio przeprowadziliśmy właśnie bardzo dwie fajne rozmowy, dwie części. Diabeł przeprowadził je z panem Paragrafem. Naprawdę jest pełne kompendium wiedzy, w jakim kierunku chce GameSwift iść, co dowozi, więc tu jest już prywatna decyzja każdego, jak ten projekt ocenić. Naszą rolą jest dostarczeniem Wam jak najwięcej informacji i kontaktu właśnie z teamem, co robimy. Natomiast co jakiś czas dostajemy informacje o nowych projektach na platformie, a więc nie ma spania i kolejne tutaj gry dołączają do platformy GameSwift. Na Kandze oczywiście cały czas mamy nowe lekcje, także jeżeli chcecie się edukować, naprawdę Kanga robi to w sposób bardzo, bardzo dobry, to zapraszam na ich Twittera, tam jest odpowiedni link. No i przypominam, że na dzień dzisiejszy Kanga jest jednym z lepszych miejsc, żeby wejść z walut fiducjarnych, czyli właśnie jeżeli jeszcze nie macie stablecoinów, nie macie krypto, chcecie wprowadzić swoje waluty fiducjarne, przez Kangę robi się to szybko, sprawnie i tanio. Link oczywiście do rejestracji na Kangę, na Kangę również macie pod tym materiałem. Lecimy sobie dalej, mamy nowe głosowanie D A O w CryptoMayhem. Dzięki temu, że głosujecie, możecie mieć wpływ na to, jak rozwija się sama gra. No jeżeli chodzi o Chiliza, kolejne fan tokeny właśnie wchodzą tutaj na Chiliz Chain, uruchamiane są depozyty i wypłaty, więc po kolei ten ekosystem jest przenoszony, a my oczywiście czekamy na mocne informacje, które będą związane z giełdą Chiliz X. Czekamy, aż pojawi się produkt, który wzmocni sam token Chiliz i samą giełdę Chiliz X. No i na koniec Zetly. Ostatnio byli na konferencji World Football Summit. Niedługo porozmawiamy z Michałem, co w ogóle dzieje się w projekcie, w którym kierunku idą, bo tych informacji nie ma dużo i tak naprawdę widać, że szukają swojej drogi, szukają finansowania. Ostatnio sporo było właśnie tutaj o tym bliźniaku, także tutaj myślę, że też trzeba o tym porozmawiać. Na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że jak zawsze było wartościowo. Zapraszam wszystkich na giełdy, zapraszam wszystkich do korzystania z naszych linków, bo dzięki temu wspieracie kryptoekipę i jest to dla nas przynajmniej podziękowanie za naszą pracę. Dzięki, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia jutro.